Cześć, witajcie, z tej strony ja, MMellisia. Dzisiaj ze mną jest...
Cześć, z tej strony Oli Kicia.
Więc dzisiaj nagrywamy MSP z nowego motywu.
No niestety. O ja, 459 starcoinsów masz?
Mało to jest przecież.
A ja mam 5678.
Bo ci mama farmi kasę.
Farmiła. Miałam chyba 15 tysięcy.
A z jakiej gry ona ci farmi tak?
No, MSP.
No ale z jakiej gry w MSP?
A. O tak robi gry. Stworzy i oceń, potem robi chwilę to, potem nie, tego nie, to robi potem i to. I zawsze na quizach najbardziej chyba farmi, czy tam nie wiem. A co?
A nic, tak się pytam.
Tylko niezbyt drogie rzeczy.
No.
Mi się ten motyw w ogóle nie podoba.
Mi się podoba. Właśnie, napiszcie w komentarzu, jak się wam podoba motyw.
No zobacz. Chociaż ten motyw był chyba lepszy, ten z klockami, nie?
Nie wiem.
No wiesz jaki chyba, nie? Nie wiem jaki.
Wezmę sobie koronę. Koronę sobie sama zakupię. Więc na przykład jeszcze jakieś fajne włoski. Nie. Chyba, że jakby się na mój...
Ale niezbyt dużo, bo ja też bym chciała może coś sobie zakupić.
No, to sobie zakupisz przecież, no. Nie, to mało.
To może najpierw ja zakupię.
Dobra, te włosy mam i będą pasować.
No.
Co sobie kupię? Wow, ale lagi. I dodam to do listy życzeń. Jeszcze zobaczę, może coś sobie dodam, jakieś włosy inne.
O, te włosy mam, te też mam. Te też mam.
Pozdrawiam wszystkich, którzy są teraz aktywni i którzy nie są aktywni.
A w ogóle wpadajcie na mój kanał Olikicia 12.
No.
Może kiedyś się nazwa zmieni. Więc obserwujcie. Dzisiaj odcinek wypadł z Melisią z Koła Fortuny w BSP.
No, tutaj też będzie po tym odcinku, ale jutro go wstawię.
No i ten. Jak to się...
Albo jeszcze dzisiaj, nie wiem, pomyślę.
Dobra. No to kupuję sobie włosy. Ojej, jakie to dziwne. <laughs> Patrz, włosy z klauna.
O jest.
No nie wiem, które by tu włosy wybrać. Albo w ogóle nie wybiorę. Boże, te dredy. One są takie dziwne.
O, to są ładne, nie?
Czy to nie są dredy? Ojej. One są początkowe.
No. Zobacz, ile one kosztują.
Boże.
A patrz te, jakie ładne. One są początkowe i zobacz, ile kosztują.
No, ja je mam.
Ja nie. Bym bardzo je chciała.
Te włosy są śliczne.
Patrz!
Są normalne są.
Ej, na której stronie?
Na 11.
A, to jeszcze tak daleko.
Dobrze, więc wezmę tak i też do listy życzeń. Może mi ktoś kupi.
No może. O ja.
No.
O, ty masz na rozowi 5.
No. Ała, zdjęłam swoje tatuaże, ała.
Aha.
No co?
Patrz, jakie ładne. Nie? Ładne.
No, normalne. W ogóle weź coś powiedz.
O te kupię coś.
A powiedz w ogóle coś do widzów.
A, no tak, <laughs> zapomniałam, że nagrywamy ten. Jak chcecie, to wpadajcie, dodawajcie mnie do znajomych.
Znajomych. <laughs>
No co? Do znajomych zapraszajcie mnie, ale na innym koncie Kajakona. I tam nie zapraszajcie. Bo tutaj nie lubię zapraszać nikogo.
Ja tutaj przyjmuję, możecie mnie zapraszać. A i tak w ogóle to róbcie dla mnie parkury na MPSP. Ten muzyczna MMellisia. To przejdę wtedy.
O, kupię sobie te włosy.
Ja bym też je chciała, dodam je do listy życzeń.
A powiedz mi, gdzie jest ta grzywka taka, którą ty masz?
Tu, oj, sorry. I
W ogóle widzowie, jutro będzie na kanale MMellisia odcinek ze mną w Simsy.
gdzieś chyba tutaj.
Tak.
Na koncie, napiszę wam w komentarzu, na jakim koncie moim, bo ja szczerze nie wiem. Mam na razie tam nazwę nie Minionek Q, tylko Daniolek Q i nikt mnie nie może znaleźć. Nikt. Bo jest bardzo dużych takich Daniolków.
No.
Aden. Patrz, jaki dziobak.
O.
Ej, jaki ładny. A dasz mi coś w prezencie ładnego, które wybiorę sobie, a za to ci kupię te włosy, okej?
Dobra. Grzywki sobie wybij z głowy.
Czemu?
Bo to są moje grzywki, ja je cały czas używam.
A.
Mogę ci nawet skrzydła dać.
Nie, ich nie chcę.
A chcesz te takie brwi, bo mi one w ogóle nie pasują.
Nie no, co ty.
Ale wiesz, jak one ładnie na takich normalnych oczach wyglądają?
A. Ale ja nie chcę.
Dobra, dam ci i tak chcę się ich pozbyć. Nie za dużo już coś tych chyba dodatków.
Aha. Ja szukam tej grzywki.
Jak tu jej nie będzie, to będzie w nakryciach głowy. <gasps> Krew z nosa lecąca, jaka fajna.
Gdzie?
Tylko że na czerwono ją zmienić, to fajna będzie.
Nie. Nakrycie głowy. Dobra. Coś powiem.
Tak, powiedz.
Dobra. Skina mam takiego z tymi włosami, co MMellisia chciała. No i to tyle. Nic się nie zmieniło innego.
Hehehe. Przebrałam się jakoś.
Patrz.
O Jezu, kick the body. Co tu mamy?
A ty możesz jakieś w końcu inne włosy wziąć?
Pozdrawiam.
W ogóle jak mnie oglądacie, to pozdrawiam wszystkich widzów.
No ja też. Dzięki i pozdrawiam. Zaraz wbiję level.
A ja też bym chciała być level. A jak ty tak szybko wbijasz? A bo grasz cały czas?
Nie, ja prawie w ogóle w to nie gram, bo ja na przykład jak jestem w sklepie, nie?
No.
To mi się sam ten fame nabija.
Nie da się tak.
No, tak jest, Oliwia.
A to czemu mi tak nie?
Skąd ja mam wiedzieć? Ja mam jakieś lagi, pewnie dlatego.
O nie, nakrycie głowy nie chyba.
No już na tej stronie to nie będzie. Tu patrz, wejdź w motywy, nie? I czekaj, gdzieś tu był ostatnio motyw. Z tą taką grzywką na dwa.
A, dobra.
Czekaj, ja sobie przypomnę, który to był. Chyba ten. Nie, czekaj. Jakiś z króliczkami.
Z króliczkami?
No.
Dobrze, to tam gadaj z widzami, a ja poszukam.
No dobrze, więc patrzcie, teraz zrobimy sobie artbook, nie? Aż normalnie muszę ogłosić, że dostałam diamont, nie, jakie diamont? Że dostałam koronę i jestem królową.
Tylko najpierw zobaczę. Wejdź. No dobra, to wejdę. Stworzyłam nowe konto i chciałabym prosić o pomoc z ciuszkami. Byłabym wdzięczna, gdyby ktoś kupił jakiś drobiazg z listy życzeń. Są tam też taniuśkie rzeczy.
To 90 Sebabies.
Za każdą pomoc dziękuję.
Ej, MMellisia, to 90 S Babies?
To może komuś... Nie. Ale to do góry będzie, a nie na dół.
No Boże. No ja szukam u góry, widziałam już.
No przecież ty na dół jedziesz chyba to.
A dobra, no to gadaj z widzami.
Unikat.
A to fajnie. Ale za VIPa.
No. Pewnie na tygodniu Unii będzie bez VIP.
A. Boże, to są przecież same unikaty.
To nie są unikaty, człowieku. Ty się nie znasz na unikatach.
No to czemu takie brzydkie, które się dostaje za level?
Nie wiem.
Ej, a to nie będzie przypadkiem na przykład... Patrz, mi się wydaje, że to będzie na przykład... Poczekaj, koło.
Czekaj, bo to był jakiś... Pamiętam, że to był jakiś nowy... Ten chyba.
Przecież to są pandy.
Tak, chyba ten. Nie, jednak nie ten, ale zobacz jeszcze, może będzie. Hej, jak chcecie, macie niepotrzebne doładowanie VIP, to możecie mi dać. Pozdrowię was na odcinku i dam pozdro, jak będę mogła.
A wiecie co?
Co?
U mnie tak samo. Jeszcze to ten, jak wyślecie mi komentarz, to go postaram się serduszkować i
A ja umiem serduszkować.
was pozdrowię na odcinku i dam wam pozdro i prezent.
Trzeba mieć specjalny program, żeby serduszkować.
Mhm. To chyba nie tu, nie?
No nie.
Zawsze nie wiadomo.
Dobra, wiecie co? Ja chyba już kończę ten odcinek, więc pa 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 pa.
No gdzie te grzybka?
No pa.